Siemanko, witamy Was już, kurwa, który to jest odcinek tego Strongship.
O, nawet nie wiem.
Ostatnio jak tu siedzieliśmy, to było nas jakieś półtora razy więcej.
A,
No i co na panie Krzysztofie słychać?
no co słychać, no.
Trening pokazaliśmy, mieszanych sztuk, paliwo drogie,
Paliwo drogie. Paliwo drogie.
no ale zawody strongman ruszają.
Ceny, ceny w górę idą.
Odbył się wus, nie wiem, czy tam widziałeś, i odbył się, no World Ultimate Strongman.
Jaki wóz? A widziałem, widziałem.
I odbył się jeszcze Giants Life chyba.
Widziałem, widziałem, Mateusz drugi był.
Mateusz drugi na Giants, na wusie, a Giants Life'a wygrał? Stoltman chyba, nie?
Luke.
Luke, to był drugi chyba, nie?
Luke Stoltman, ale widziałem Tom, szedł w ostatniej parze z Iwanem. Jak on się nazywa? Iwan T-Rex e, Singleton, tak? Dobrze mówię?
Singleton, to jest Amerykanin chyba, nie?
Amerykanin, dobry. I szli w kulach ostatni. I jeden i drugi na, chyba na czwartej kuli się poślizgnął. Także poślizgnął się na czwartej, że ta czwarta wpadła, jeszcze piątą popchnęła.
A, widziałem to, no.
I jeden i drugi, wiesz, i dlatego Luke wskoczył tam e, w górę. No.
Mhm. Mateusz drugi, tam do Novikova ile mu brakło?
Punkt, ale z tego co widziałem, to Novikov jak robił belkę, ja widziałem tą belkę, mi wysłali.
Mhm. Czy też
Zaliczyli mu cztery powtórzenia, a on zrobił de facto trzy, no bo to trzecie, które robił, no to zrobił coś takiego i rzucił. Zrobił kroka do tyłu, do przodu i rzucił.
Mhm.
Także to moim zdaniem to powinno być nieuznane. Nie wiem jak tam wyszło w punktach, z tego co gadałem z Matim, no to w punktach wychodzi, że to jest minus półtora punkta dla Novikova, bo się tam podzielą punktami.
A jeżeli... Aha. Bo Mateusz zrobił trzy, tak?
No i pół punktem całe zawody powinien wygrać Mateusz. No ja nie wiem jak to tam sędziowie teraz.
A Mateusz ile zrobił w belce?
Trzy.
A najlepszy wynik był cztery.
Cztery.
I był tylko Novikov z takim wynikiem.
I jeszcze cztery zrobił ten Amerykanin yy, Bobby Thompson.
Bobby Thompson. Ja z nim startowałem na Arnoldzie. Z Thompsonem. Bobby Thompson. W parze.
No, także nie wiem jak do tego podejdą sędziowie, nie wiem jak to tam będzie dalej załatwiane, no ale no to się ewidentnie...
Ale no to słuchaj, no ale to przecież to jest, jest, jest nagrane, no to przecież to powinni otworzyć i jakoś tam zweryfikować.
No słuchaj, no to ewidentnie nie powinno być zaliczone. Ja nie wiem, czy to sędzia był ślepy, czy, czy kurwa, czy nie, nie, nie wiem jaki, no.
Ty, a może, ciekawe, czy możemy wkleić ten materiał tutaj z tej belki? Możemy chyba, nie?
No możemy, no dlaczego nie możemy?
To wklej, wkleimy, nie? To sami tu możecie na materiale zobaczyć, jak to, jak to wygląda.
Dokładnie, ja mam ten materiał na tym.
Ja też mam, bo też oglądałem. No to stream był, Roach chyba robił, nie?
Dokładnie.
I'm gonna say seven reps is gonna win it. That's a lot.
Seven? That's a lot. I'm going for four this time.
This is a heavyweight.
Let's see this first rep from Novikov, and it's easy.
Oh, lovely first rep for Novikov. Caron struggling more, gets the lockout.
J F Caron.
That was a brilliant first rep by Novikov there.
I'm not sure.
Look at his technique, very powerful.
Not sure J F got his first rep counted there. If he fully locked out. Novikov steady away.
Novikov looking explosive and strong. Having to work hard. Oh, does he get that?
Did he get...
He wasn't quite stable with the legs. I'm not sure if he got the down signal. Caron, solid there again. Oh, that could have been nasty. He's okay.
I think he's managed to avoid that coming back onto himself.
Can Novikov get this fourth one? He's got such good technique, and he's got it.
Yes, that's a very good fourth rep. Is there time to get any more?
J F's given up on that. No, no time there.
Ale powiem ci, ja cały zawód nie oglądałem, bo tam było napisane, że...
Słuchaj, no. Jednym sędzią był Zydrunas Sawika, Savickas, drugim, z tego co mi Mateusz mówił, jakaś blondynka, ja nie wiem kto to był, nie mam bladego pojęcia. No to sorry, no jeśli tacy ludzie sędziują zawody, no to wiesz, no pomylić to się można w zawodach podwórkowych, no nie?
Tak. No to...
No ale jak już są zawody, gdzie w grę wchodzi, wiesz, kupa, kupa kasy za pier- pomiędzy pierwszym a drugim miejscem, no to sorry, ale to ja bym, wiesz.
Na takim poziomie to powiem ci... Powinno... Powinno być tak jak w piłce nożnej, że masz tą weryfikację V A R na przykład i wiesz, na zwolnionym tempie sobie oglądasz później.
Ale przecież to na żywo też ktoś nagrywał, też mogli podejść do kamerzysty i zobaczyć. No przecież ja pamiętam, słuchaj, ja pamiętam, ja pamiętam w Dubaju, w Dubaju, jak startowałem w finale Ligi Mistrzów w dwa tysiące szesnastym roku, była sytuacja, była konkurencja podnoszenie kamieni nad głowę.
No ale tak, w sensie, że to było takie dopuszczone, że tak jest w regulaminie, że możesz zgłosić protest. Mhm.
I było coś takiego, że e, pierwszy kamień, że w ogóle naj, najlepszy wynik to było wyciśnięcie, tam były cztery kamienie, <laughs> ale trzeciego kamienia nikt nie mógł wycisnąć już, bo to nie wiadomo, bo jak złapałem te kamienie były wzięte gdzieś tam z pola, skądś nie wiadomo, bo i najlepszy chyba wynik były, były dwa, nie, przepraszam, czterech kamieni nikt nie mógł wycisnąć i najlepszy wynik to było trzy kamienie chyba na, na, na czas, no nie?
Mhm. Aha.
Kto szybciej tam, już nie pamiętam, czy dwa, czy trzy, no, ale chyba trzy, z tego co. I pamiętam, że pierwszy kamień wycisnąłem, drugi kamień wycisnąłem i Katona mi machnął i go rzuciłem, no nie? A później mówi, nie, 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 nie. Ja mówię, jak?
Ale jak sędzia daje znak, tak, no to jest zaliczone.
Ja mówię, jak nie? Jest na kamerze i faktycznie sprawdzili kamerę, był znak Katony do dołu i koniec, i, i krótka piłka.
Mhm.
I miałem tam, nie wiem, zamiast trzech punktów miałem osiem, no nie?
Dziś w strongmanie jest y, o tyle to, że nie masz, y, tak jak na przykład masz trybu siłowy, że musisz mieć papier, żeby być sędzią. U nas nie ma czegoś takiego.
Jaki papier?
No jest tam jakaś licencja, to nie ma.
A mówię, tu w strongmanie jaki papier, chłopie, tu sędzią to może być, sędzią może być każdy, no.
No, w strongmanie nie ma, no właśnie o tym mówię, że powinno być tak, że jakieś, jak, tak, że powinno być jakieś takie przeszkolenie, wiesz, że no, Żeby móc sędziować, no bo faktycznie to...
Nie ma związku, nie ma federacji, nie ma, wiesz. Ja nigdy nie, nie miałem karty pro w jakimś strongmanie, ani nie byłem pro strongmanem, a startowałem na wszystkich zawodach, no także wiesz, no jak? To jest, pro to jest w kulturystyce, pro to jest, nie wiem, w Stanach tam mają te karty pro. Ja nigdy nie miałem u nas, na, na, na obecną chwilę możesz wziąć sześciu gości, nie wiem, trzech spod tamtego sklepu, trzech spod tamtego sklepu, zrobić Puchar Polski Strongman z ludźmi spod sklepu.
No tak jest, bo, no bo nie ma żadnej federacji.
Tak jest, tak jest na tą chwilę u nas w Polsce. No.
No też widzisz, u nas, u nas poziom zawodu, zawodów też świadczy, do kogo zapraszasz tak naprawdę, taki masz jaki zawodnik.
Dokładnie, no. A za granicę latasz,
My się, my się, my się raczej nie mamy czym wstydzić, bo robiliśmy zawody z mocnymi nazwiskami, jak widzieliście sami, więc
dokładnie. A za granicę u nas w Polsce latasz na, na podstawie tego, e, co pokazujesz sobą, co, co dźwigasz, a nie czy masz kartę pro, stro, czy tam kartę, wiesz, czy paszport Polsatu, nie?
no taka prawda jest.
Wiesz, to, to
Z drugiej strony, wiesz, jakby była jakaś federacja, to też zamyka, znaczy za, jakiś monopol by był na to, nie? To też tak, nie wiem, czy dobrze.
to znaczy monopol, wiesz, no, kiedyś za czasów Warki przyjeżdżały trybuny, przyjeżdżała oprawa muzyczna, oprawa techniczna, oprawa jakaś tam, wiesz, artystyczna. Przyjeżdżały inne gwiazdy w stylu, nie wiem, mistrzowie karate, mistrzowie sumo, mistrzowie breakdance'a, robili pokazy pomiędzy, wiesz, pomiędzy <clears throat> konkurencjami. Zawodnicy przyjeżdżali dzień przed ze swoimi rodzinami, byli w hotelu, gdzie im pomogli zostać w hotelu i tak dalej, i tak dalej. Na chwilę obecną dobrze wiesz, że, że takie zawody to są...
No sam wiem, bo sam startowałem i...
Teraz masz zawody, które są ogrodzone płotkami dookoła i no wiesz, ja tego nie neguję, no bo wiadomo, no każdy ma budżet taki,
No właśnie, to też, to też nie można mieć pretensji do, do chłopaków innych, którzy coś organi- organizują, no bo nieraz...
na jaki, na jaki wiesz, na jaki może sobie pozwolić, tak? Ja, ja nie, nie żądam od kogoś, kto ma budżetu, nie wiem, trzydzieści tysięcy czy dwadzieścia pięć, żeby wiesz, były trybuny i żeby z tortów wyskakiwały panny w, w bikini, no nie?
To też prawda.
Ale no ja mówię kiedyś, jak to było za czasów Warki, tak? No to był potężny sponsor, który dawał potężne pieniądze i to wyglądało jak wyglądało.
Mhm.
No był opatentowany znak. Ja pamiętam, że jak ja jechałem na jakieś inne zawody, to inne zawody nazywały się, nie wiem, zawodami o puchar wójta gminy tej i tej, o puchar burmistrza miasta tego i tego.
Puchar miasta.
No nie, Puchar Polski był zastrzeżony tylko dla, dla Warki. Teraz nie ma tych zastrzeżeń. Mistrzostw Polski, jak widzisz, masz kilka, tak?
No.
Wtedy w Mistrzostwach Polski mogli wziąć wszyscy zawodnicy udział, którzy byli w kadrze Warki Strong, tak?
Warto.
Na tą chwilę masz Mistrzostwa Polski, no gdzie możesz przyjechać, się kwalifikować na inne mistrzostwa, są zapraszani koledzy na gdzieś tam coś tam.
Znaczy...
No to, to no inaczej to wszystko wygląda, no Konrad, no, no co tu będziemy się oszukiwać, no inaczej wygląda, no ale jak dźwigasz, tak jesteś postrzegany na świecie, jakbyś ty, to będziesz jeździł na świat, no.
Jak będziesz, jak będziesz dobry, to będziesz dobry. I taka, taka jest prawda. No. Mamy to, co mamy i realia są takie, jakie są.
Dokładnie, no. Wiesz, zawodów zagranicznych też może tutaj za dużo w Polsce nie ma robionych, bo nie ma budżetów, no nie oszukujmy się, no miasta nie...
Gdzieś. No wiesz, jeszcze ty liznąłeś tego czasu, gdzie w Polsce był organizowany Giants Life.
Giants Life Champions League.
Jak się nazywa ten y, Wrestler, co startował w Polsce.
Wrestler?
No.
Adam Scher.
Szer. On, on ma pseudonim tak po prostu.
Brown Strowman. Brown Strowman. On startował w Kartuzach w dwa tysiące dwunastym roku.
Myślę, że miał przyjemność poznać Macieja Hirsza.
Eee, myślę, że miał, bo Maciej był na tych zawodach, pamiętam.
Myślisz, że zrobił z Maciejem silne zdjęcie?
<laughs> Nie wiem. Nie wiem, ale pamiętam, że Adam, Adam bardzo fajny facet. Startował w Polsce, później w dwa tysiące trzynastym roku przyleciał na Arnolda, też startował na Arnoldzie i na, na tym pechowym Arnoldzie. Urwał biceps, pamiętam, i po tym urwanym bicepsie już jego kariera dalej toczyła się w,
No, słuchaj, no pe pechowym, nie pechowym, no bo, no bo jednak przyszedł do W W E, gdzie zarobił kosmiczne pieniądze, więc też czy, czy to było takie, wiesz, czasami życie daje jakiś taki...
w W W E. Znaczy wiesz, no, no pechowym dla niego, bo urwał biceps, tak?
No tak, no, no ale kariera, kariera mu się potoczyła.
No przyjechał na zawody, przyjechał na zawody, bo wygrał Arnolda Amatorów, chciał pokazać wszystko, tak? W dwa tysiące dwunastym wtedy, pamiętam, w finale e, z Bąkiem chyba startował, Bartkiem.
Mhm.
W dwa tysiące trzynastym, e,
A w którym dwunastym, a trzynastym nie wygrał Baron? Mateusz? Nie.
w jedenastym, nie, w dziesiątym wygrał Baron? W dziesiątym albo jedenastym?
Ciebie pytam, a wtedy to jeszcze o dźwiganiu nawet nie myślałem.
W jedenastym wygrał Baron. W jedenastym wygrał Baron. W dziesiątym wygrał Jenkins, w jedenastym Baron, w dwunastym Scher, a w trzynastym chyba Szywlakow. To mi się coś wydaje. W czternastym, w czternastym ja urwałem triceps. A wtedy Kielich nie wygrał w czternastym?
Najpierw wygrał Kielich, później rok przerwy i Sumik chyba był. Coś takiego, coś takiego było chyba. Trzeba sprawdzić.
Albo w piętnastym? Nie, w czternastym chyba Kielich wygrał. W czternastym chyba Kielich wygrał. W piętnastym... Tak, bo w piętnastym ja byłem rezerwowym, tak. W szesnastym startowaliśmy razem, czy ja urwałem biceps? Nie, w szesnastym nie. Kurwa, ja już nie pamiętam.
Za dużo po głowie się dostaje, się myli wszystko teraz.
W szesnastym. Nie, Sumik nie wygrał w szesnastym. Ja ostatni raz na Arnoldzie byłem w siedemnastym.
To startował, czy już nie?
Ja byłem w siedemnastym. Nie, przepraszam cię. On wygrał w czternastym, tak. Ja byłem w czternastym na Arnoldzie. W piętnastym nie byłem. On był w piętnastym. Ja byłem w szesnastym jako rezerwowy. W siedemnastym startowaliśmy razem, urwałem biceps, a Sumik chyba w siedemnastym wygrał i Sumik był w osiemnastym. Jakoś to tak było.
No jakoś tak. Czy tak z tymi Arnoldami teraz amatorów, czy to się odbędzie, czy, czy nie?
Nie, nie mam pojęcia. Teraz coś widziałem, że e, Władysław Redkin podpisał e, z Santochą e, umowę.
Ale to jest organizator. O, Łotyszem jest, tak? Łotyszem czy Rosjaninem?
On jest chyba Rosjaninem, ale na Łotwie mieszka, coś takiego.
Ale on chyba z, na Łotwie. Coś takiego, nie? Wlatret.
Ja tam go poznałem, nic do, do chłopa nie mam, startowałem u niego. On, on robi te zawody w tej federacji W S F.
Tak.
E, podpisał,
Ale to też była kiedyś silna federacja przy tym World Strongman Federation. To nie było tak jakiś tam banialuki.
no,
To też po poważnych ludzi kiedyś zapraszali.
to znaczy tam też silni startowali, tam i Szaklej startował, ja startowałem, startował i Kevin Nee, Koklajew startował, yy, ten Todorczew tam startował, wiesz, no tam takie nazwiska, i Blekaitis był, i Brusokas z Litwy.
To... Koklajew tam chyba był, nie? Ja z Brusokasem startowałem tym młodym. Martinem.
No powiem ci, że wiesz, że i widziałem tam podpisał Santochą umowę, no to ja nie wiem, czy teraz w Barcelonie nie, nie będzie W S F startować jako federacja na, w Strongmanach, ale nie wiem, nie mam pojęcia, może to chodzi o amatorów, nie wiem, nie mam, nie mam pojęcia, nie, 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 nie powiem ci tak do końca, bo nie wiem, ale yy, no co, no.
Cholera wie.
Zobaczymy, no, jak to będzie w tym roku, bo, bo, bo to się wszystko tak pogmatwało przez ten, przez ten,
Tak. Nie wiadomo, jak te obostrzenia będą i tak dalej. My też mieliśmy siedem czy osiem imprez, podpisaną umowę, fajne imprezy mieliśmy robić i się zesrało.
znaczy to się tak wszystko Konrad pogmatwało, ci powiem,
Ja też nie wiem, powiem ci tak, teraz organizujemy te zawody, czy, czy za rok też będziemy robić, czy nie będziemy robić.
że nawet, że nawet nie wiem, jaki Arnold będzie i kiedy.
Nie wiadomo.
Że nawet nie wiem, jaki Arnold będzie i kiedy, bo ten główny z Ohio został przeniesiony, ale miał być teraz jakoś na jesień, FIBO miało być na jesień, z tego co słyszę nic nie ma na jesień, więc nie wiem, czy coś będzie, czy nie będzie, nie wiem.
Oby to było i wracało powoli do normy, bo to już...
No ale jak to może wracać do normy, jak chłopie, no jak jest cyrk uprawiany taki, że...
Ale już ludzie powoli przestają, powiem ci, w to wszystko wierzyć i, i się zmienia podejście.
Ale oczywiście, że przestają, no ale no zobacz, ale zobacz chłopie, zobacz chłopie, do, do czego to doszło. Przed wylotem robisz test, tak?
A w samolocie maskę.
A w samolocie każą ci maskę robić. To po chuj ja robię ten test przed wylotem, że jestem zdrowy, jak mam w samolocie siedzieć w masce, ale do jedzenia mogę maskę zdjąć. Bo jak jem, nie zarażam, ale jak siedzę, to mogę zarazić, a w ogóle jestem zdrowy, bo robiłem test.
Tak.
No to chłopie, no to, to weź mi to, niech mi to ktoś wytłumaczy, no.
Nie, już na ten temat to nie gadajmy, bo to jest kurwa wszędzie, telewizji, radiu i wszędzie to wyskakuje.
Niech mi to ktoś wytłumaczy, no.
I tym mało optymistycznym akcentem możemy chyba zakończyć ten odcinek.
Tak jest. Krótko, zwięźle i na temat.
Tak jest. Pamiętajcie, żeby zostawić komentarz, łapkę w górę i co?
No.
Widzimy się w kole.
Konradowi, Konradowi jak Pinokiowi się nos zwiększa i robi bardziej garbaty.
No, no zobacz, jeszcze obity jestem, kurwa.
Dostał, dostał, dostał w kluba.
Dzisiaj parę, parę sztuk przyjąłem, nie będę ukrywał.
Dzisiaj, dzisiaj ode mnie dostał ze trzy tam weszły takie.
E, to tobie też weszło, nie pierdol, bo tobie też weszło. Doszło, ten prawy mi doszedł tam dzisiaj.
Nie doszedł.
A nie.
Tu po ręku poszło.
Tak samo jak było w kładach, tak samo jest i w boksie. U, moje ciosy w ogóle nie dochodzą, nawet ja, ja nawet nie wiem, czy ja trafiłem go w gardę chociaż raz.
Same w bok. Nie, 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 nie. Jak trafiasz, jak trafiasz, to ci mówię, że trafiasz, no. Dzisiaj mnie, dzisiaj mnie parę razy sieknąłeś nogą, nogą, ale tutaj to i poszło po rękach, mówię ci.
Fronta, fronta też przyjąłeś. Prawy jeden wszedł, bo czułem, że wchodzi.
To masz, no wszedł, bo, bo ty czułeś, no jak wszedł po ręku, no to on doszedł, ale poszedł po ręku, no cała energia została wytracona w rękę, no.
Waga się zmieniła, podejście się nie zmienia. Zapraszamy do...
Ale Konrad, no tak, no tak było, no.
<laughs> Zapraszamy do kolejnych odcinków. Pamiętajcie, łapka w górę, komentarz, subskrybujemy kanał i co?
Tak.
I widzimy się w następnym materiale. Na razie.